A oni naprawdę tam siedzieli 250 metrów nad ziemią. Cześć, jestem Bartek, jestem fotografem portretowym, a to jest seria o zdjęciach, które każdy z nas zna, ale nie do końca zna ich historię. Lunch Atop a Skyscraper. Charles Ebbets. Rok 1932. Nowy Jork. Robotnicy siedzą na stalowej belce i jedzą lunch. Wygląda to, jakby to był piknik w parku. Z tą różnicą, że siedzą 250 metrów nad ziemią. To zdjęcie miało pokazywać siłę Ameryki w czasie kryzysu. I naprawdę to pokazuje do dziś. Ustawione? Tak. Czy sfałszowane? W żadnym wypadku. Tych 11 dzielnych robotników naprawdę usiadło na belce, ryzykując swoje życie. Zastanawiam się, czy w dzisiejszych czasach bylibyśmy w stanie nakłonić kogoś do tak odważnego zdjęcia. Jeżeli podoba Ci się ta seria, koniecznie zostaw serduszko, napisz komentarz i wyślij ją osobie, której też może się ona podobać. Dzięki wielkie, że jesteście ze mną. Do zobaczenia.